Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie zodiakalne rybki w Waszym horoskopie, prognozie na luty 2022 roku. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a także do odwiedzania zakładki społeczność, gdzie znajdziecie informacje o najświeższych promocjach na kanale. Do końca stycznia, czyli jeszcze przez parę dni, można sobie zamawiać czytanie roczne na rok 2022, także to już jest taki ostatni dzwonek. Natomiast kontakt do mnie znajduje się w opisie pod filmem. I zaczynamy, moi drodzy. Ryby, luty 2022 roku. Ryby, luty 2022 roku. Wy i wasza energetyka w lutym. Koło fortuny. Co przychodzi do Was z otoczenia, kochankowie? Co Wam będzie pomagało w lutym? Siódemka buław. Co Wam będzie przeszkadzało w lutym? Dziesiątka pentakli. Jaka jest energia wyjściowa? Ósemka buław. No i jaka jest rada dla Was na luty? Słuchajcie, no rysuje mi się tutaj być może historia jakiegoś małżeństwa lub rodziny, gdzie może być sytuacja romansowa albo przynajmniej zaproszenie do romansu. Natomiast oczywiście postaram się podać również inne interpretacje. To jest taka pierwsza, która mi się tutaj nasunęła. Koło fortuny, wy w kole fortuny albo będziecie bardzo zmienni, tacy, że jednego dnia coś sobie tam wymyślicie, drugiego dnia już będzie zmiana frontu u Was, albo będziecie rozpoczynać jakieś nowe etapy swojego życia właśnie w lutym, coś nowego do Was przychodzi. Dla niektórych przychodzi też większa gotówka. Mogą być jakieś wygrane dla Was w różnego rodzaju grach losowych, natomiast też nie przywiązujcie się do tej myśli na zasadzie takiej, że od razu biegniecie po prostu do kolektur, dlatego że no nie działa to w ten sposób. Tu oczywiście może się komuś trafić coś, natomiast nie w taki sposób, że oczywiście będzie to u wszystkich kompatybilne, to musicie mieć to na uwadze. No, koło fortuny też jest jakby takim uśmiechem losu, coś tam los Wam oferuje, ale nie zawsze jest to też dla Was dobre. Tu trzeba też mieć w sobie taką umiejętność oddzielenia, czy to, co przychodzi, jest rzeczywiście dla mnie korzystne, czy to jest na przykład dobre tylko na chwilę, czy będę z tego korzystać na co dzień, czy to mi się przyda, czy też po prostu warto by było się zastanowić, czy w ogóle to przyjmować. No niemniej jednak coś nowego do Was tutaj napływa. I teraz tak, dla niektórych z Was, ponieważ z otoczenia przychodzi karta kochanków, tak jak powiedziałam, może przychodzić możliwość romansu. Możliwość, bo czy Wy to wykorzystacie, czy nie wykorzystacie, bo nie mówię tutaj o osobach, które już w tych romansach tkwią od jakiegoś tam czasu, ale mówię o takich, gdzie będzie sposobność, bo ktoś Wam się tam spodoba, czy ktoś Was będzie kusił, nęcił i tak dalej. Dla innych karta kochanków będzie oznaczała na przykład nową umowę, umowę o pracę, nowe porozumienie, porozumienie się z kimś, z kim do tej pory na przykład no, mieliście niezbyt dobre relacje, bo to jest też taka karta kompromisu, gdzie dwie sprzeczne racje się ze sobą ścierają, no i udaje się wypracować jakiś kompromis. Jest to trudne, bo wiadomo, że jeżeli się nie zgadzamy w jakichś punktach, to ludzie zazwyczaj mają tendencję skupiać się na tym, gdzie się nie zgadzają, niż na tym, gdzie po prostu mogliby coś wspólnie budować. Ale tu jest możliwość właśnie jakiegoś konsensusu, więc też dla niektórych to może przyjść. Bądź nowa jakaś fajna współpraca, umowa, równoważenie tutaj jakichś dwóch opozycyjnych stanowisk. To, co Wam będzie pomagało, to jest siódemka buław, czyli tu jest Wam powiedziane, że Wy jakby nie powinniście też do końca schodzić ze swoich racji, czyli owszem, na kompromis można iść, ale trzeba też zachować swoje podstawowe wartości, żeby nie było tak, że tutaj no, będzie to za daleko posunięty kompromis, że Wy będziecie musieli zrezygnować z jakiejś części siebie. Natomiast tutaj to, co Wam będzie sprzyjało, będzie pomagało, to jest też taka samoobrona jakby przed atakiem, czyli obrona przed osobami, które na przykład mają sprzeczne zdania, że Wy tutaj wyrazicie własną wolę, że nie będziecie tak biernie do tego podchodzić, ale w sytuacji, kiedy pojawi się właśnie jakaś pokusa, że na przykład właśnie przyjdzie, Wy macie powiedzmy stały związek, a przyjdzie tutaj ktoś taki do romansu, no to też jakby to Wam będzie pomocne, że Wy będziecie się umieli od tego jakby opędzić, czyli nie podjąć tego, nie skusić na to, tylko będziecie tutaj jakby walczyć też ze swoimi być może emocjami, ze swoimi chęciami, z jakimiś impulsami, które byście chcieli wcielić w życie, ale na przykład macie swoje zasady i wiecie, że tego nie zrobicie. Też tak może tutaj dla niektórych to wyglądać, a to, co Wam będzie przeszkadzało, to jest dziesiątka pentakli. Co może tutaj przeszkadzać w dziesiątce pentakli? No rodzina. Czyli Wy byście na przykład chcieli wejść w jakiś tam romans, ale macie żonę, męża, macie dzieci, no i to ewidentnie tutaj stoi w opozycji, że po prostu jest to sytuacja taka, w której po prostu no, macie albo, albo i tu się trzeba na coś zdecydować i niektórzy by może bardzo chcieli gdzieś tam w coś wejść, no ale tutaj wiedzą też, że mają zbyt wiele do stracenia. Jeżeli macie jakąś stałą pracę, jeżeli macie jakieś takie intratne stanowisko, to, gdzie się na przykład może już dalej nie rozwijacie, ale jest to bezpieczne w pewien sposób, to też Wam będzie mogło tutaj przeszkadzać, bo ciężko Wam będzie się zdecydować na podjęcie tej nowej współpracy, która być może Wam przyniesie pieniądze, być może będzie to dla niektórych taka inwestycja, która się nie opłaci, bo wiecie, że to koło fortuny jest kapryśne, fortuna jest zmienna, raz na wozie, raz pod wozem. Więc może dla niektórych tutaj być właśnie taka zagwozdka, co robić, jak ja mam coś stałego i jestem z tego w miarę zadowolony, zadowolona, a tu mogę mieć coś lepiej, ale niestety mogę też spaść z deszczu pod rynnę i co wtedy będzie, tak? Więc to może przeszkadzać. Mogą Wam przeszkadzać po prostu też jakieś Wasze zasady, które macie. No chcielibyście coś zrobić, ale tutaj na przykład rozum mówi inaczej. To są moje zasady i tak po prostu postępuję w życiu.
Niemniej jednak, ponieważ końcówka miesiąca jest ósemka buław, z taką energią wychodzicie, to ktoś tu jednak może romans potajemny nawiązać, albo przynajmniej będzie jakaś wymiana informacji, być może jakichś gorących SMS-ów, gdzie będzie to na przykład taki romans korespondencyjny. Takie wiecie, czasami tak się mówi, że to jest seks cybernetyczny, czy jakieś takie, no bo jest tutaj wymiana jakichś gorących informacji, czyli no, że jednak niestety, ale niektórzy nie będą w stanie się oprzeć. Poza tym, jeżeli nie chodziłoby o sytuację romansową, to jednak pomimo tych obaw na przykład o pracę, zdecydujecie się nawiązać z kimś kontakt, przejrzeć oferty, zapoznać się z tą ofertą, dowiedzieć się szczegółów, porozmawiać na ten temat, bądź też zdecydujecie się na kontakt właśnie z waszymi oponentami, z osobami, z którymi do tej pory właśnie no, ciężko wam się dogadywało i tu widać, że będzie aż iskrzyło, <laughs> bo to będzie taka rozmowa, jakbyście stąpali po polu minowym, ale no, jakiś kontakt zostanie nawiązany, więc to może być nawet nawiązanie kontaktu z osobami, z którymi od dawna już nie rozmawialiście, czyli może możliwość jakiegoś takiego zawieszenia broni przynajmniej. Jako rada jest karta arcykapłana, więc oczywisty jest tutaj przekaz dla tych, którzy tkwią w małżeństwach, w związkach stałych, że należy się tego trzymać, tak przynajmniej karty radzą, nie wdawać się w żadne romanse, bo możecie po prostu tego żałować. Natomiast ogólnie jest to takie jakby zapewnienie, trzymaj się swoich zasad i postępuj po prostu uczciwie, uczciwie sam ze sobą czy sama ze sobą, tak, żeby potem można było po prostu spojrzeć w lustro, czyli rób tak, jak ty to czujesz, kieruj się po prostu swoimi wewnętrznymi zasadami moralnymi, bo to ty tak naprawdę dla siebie jesteś tym największym autorytetem i największym cenzorem. Więc tak to wygląda dla rybek. Dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was gorąco, życzę wszystkiego dobrego na luty, do zobaczenia, do usłyszenia.